Ten odcinek kończy się, gdy zobaczę 8-bitowca. Jestem ciekaw, czy jak długo potrwa ten odcinek. Zostawcie lajka i napiszcie swoje propozycje na wyzwania. Bardzo mi będzie miło oczywiście. Lecimy z tym, słuchajcie, lecimy, nie śpimy, gramy Busterem, przy okazji zrobimy sobie dniówki, nie? Oby działało to tak jak należy. O kurde. Dobra, tu są bociki a ja nie wiem, kurde, słuchajcie. Co tam, z kim myśmy grali? Czy tu jest 8-bitowiec? Chyba nie, mam nadzieję. Zaraz sprawdzimy, panie 8-bitowcu, bo jak było, ja nawet nie sprawdziłem, nawet się nie popatrzyłem. O kurde. Dobra. Bierzemy te skrzyny. Ty. Zaraz cię fireshocie zgmocę. Chodź tu. Fireshot. Chodź tu. Ej, no gościu. Dobra. Czyli jednak tutaj nie było, słuchajcie, 8-bitowca, <laughs> więc tyle dobrze. Okej, GG. To było mega easy. Okej. O, mityczny! Patrzcie, mitycznego. Mam 200 tych, no. Ale to mi pozwoli gościa ulepszyć, nie? Proszę bardzo, moc ulepszona, lecimy dalej. Oczywiście robimy sobie questy, bo sezon się nam kończy, a chcę cały karnet otworzyć. Byłoby fajnie, sprawdźmy. Nie ma pana 8-bitowca, chyba ludzie nie lubią grać tą postacią, nie? Być może jest za słaba lub coś takiego. Dobra, weźmy sobie te skrzynki wszystkie. Aha, i im bliżej jestem, tym większe mam obrażenia. Na takiej zasadzie to jest. Co za gość, ty. Ała, ała, ty, zostaw mnie. Ziomek, weź mnie zostaw. Dobra, mamy wielkie starcie. No i gitarka.
Czyżbyśmy wszystkie zrobili zadania? Czekajcie. Nie, jeszcze wygraj bitwę, dobra. Jeszcze raz i będzie spoko. Uwaga, ciekawe, czy mi się uda. Nie ma 8-bitowca, nie? Nie ma. Tyle dobrze. No pain, no gain, dokładnie. Dobra, zbierajmy sobie te skrzynie. Plus 4 to już jest całkiem niezły rezultat. Okej. Widzę, że ich wszystkich pogodziłem. O kurde. Siema, to już jesteś mój kolego. GG. No i dobra, i teraz tak, sprawdźmy sobie. A ty jeszcze mamy tutaj zadanie dla niego. To jest dobra, to zagrajmy nim sobie jeszcze, bo możemy naprawdę dużo questów nafarmić. Ty, patrzcie, dużo osób gra tym takim rycerzykiem. Nie wiem, jak się nazywa ta postać. Ciekawe. Dobra, 4 skrzynie już się... Ty, mam dwa te hamburgerki koło siebie. Dawać go, proszę bardzo. Znowu wielkie starcie, znowu 10 tych. Ciekawe, gdzie on jest, a tu. Siema, ziomek. Dobra, to było szybkie. Ale powinienem już tę misję wyhaczyć. Proszę bardzo, wyjdźmy z tego. Plus 30 pucharków. Ile tych dostałem? 1200. No dobra, patrzcie, jeszcze mamy trochę. 7 dni, powinniśmy to zrobić. Ale no misję trzeba też sobie ogarnąć, nie? Wygraj 5 bitew EMS. Możemy zagrać EMS, co wy na to? Zadaj obrażeń na klejnotach. To zagramy sobie EMS, ale weźmiemy sobie teraz klejnoty, nie?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ty, no coś jest słabo. Coś tu jest słabo, że nie możemy 8-bitowca ogarnąć. Ciekawe, co on, to jest taka słaba postać, że ludzie nią nie grają?
Did someone here unfollow me? Time for a detox. Time to update my blog. Time for a detox. Look at me! Not from that angle.
Dobra, na razie ulti wygrywam. O, będzie GG zaraz.
Hashtag stop the hate.
Okej, mamy odliczanko, ja muszę się trochę cofnąć.
I can finally breathe again.
No i GG, wygrana. Chyba też w miarę dużo obrażeń zadałem, więc powinien questik się tutaj mi zaliczyć.
Hashtag winning.
No właśnie, chociaż nie do końca, patrzcie.
I'm only here for the trophies.
Dobra, zagrajmy teraz w parze może. Ty no, nigdy nie spotkamy tego 8-bitowca, ten odcinek będzie mega długi.
I'm so gonna win everything. Try some zombies by me.
No to ładnie, słuchajcie, będzie GG, coś czuję.
I can finally breathe again.
Hashtag stop the hate.
No to ładnie, cy, aleśmy to pojechali. -2. Dobra, zagramy jeszcze raz. Źle nas wywaliło, w ogóle tych puszek nie było, nie? Ty no, słuchajcie, gdzie są ci 8-bitowcy?
Did someone here unfollow me?
No patrz, znowu nas tu wywaliło, gdzie nic nie ma, ty.
I can finally breathe again. Hashtag breathe.
To jest bieda.
Time to update my blog. Try my new perfume.
Dobra, jakoś to, słuchajcie, się udało ogarnąć.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra, GG. On ma tego, wiecie. Ten dodatek ze SpongeBoba, no to to nam pomoże.
Hashtag winning.
O kurde. O Jezu. To jest najgorsze z tymi ich odpornościami, nie?
Gotta get rid of that smell.
Okej, dzięki. Ty, a Kruk, wygraliśmy? Nie, nie wygraliśmy. Kruk, ty żyjesz? Dobra, GG. Wykierowałem to, jakby nie było.
Time to update my blog.
Nie wiem, co ten kruk tam odwalał.
I'm so overpowered about this.
Dobra, zagrajmy jeszcze solo. I dalej nie ma tego ośmiobitowca. To będzie mega długi odcinek.
I'm so overpowered. Time for a detox.
Jezu, bym zginął.
I'm like feeling so attacked right now.
Jesus Christ. Łopanie. Dobrze, że teraz się trochę uleczyłem. O kurde, nie, ale tu wbiłem, no serio, jasny gwint, serio. A co za goście. Nie wiedziałem, że tam ktoś jest. Ty no, ludzie czemu nie grają 8-bitowcem? Co jest?
I'm only here for the trophies.
O ty dziadzie.
Gotta get rid of that smell.
Dobra, narka. Dobra, jakoś poszło.
Gotta get rid of that smell.
Okej, no na razie jest całkiem spoko.
Look at me! Not from that angle. I'm like feeling so attacked right now. Try my new perfume.
O Jesus Christ, dobra. Okej, jakoś się wybrnąłem z tego.
Time to update my blog.
Ty no, jaki gościu uparty.
And I ooh. Time for a detox.
Dobra, narka. GG. Dobra, słuchajcie, ale no chciałbym spotkać tego 8-bitowca.
Ciężko, słuchajcie.
Did someone here unfollow me?
Będę się chyba poddawał, bo to, słuchajcie, odcinek będzie miał za dużo.
Time for a detox.
Ej, co jest? Nie mogłem znowu się ruszyć. Nie lubię czegoś takiego.
Try my new perfume.
Aha, on tam poszedł, dobra.
Try some zombie by me.
Ty, lol! No kurde, ty, ale mnie wysnajpił. Dobra, moi drodzy, mityczny kolejny, lol. Dzisiaj chyba nie udało się niestety zrobić tego questa, ale mamy bardzo dużo. Patrzcie, 500 golda i prawie karnet zrobiony.